Witajcie na moim kanale. Nazywam się Agata i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak w szybki sposób można założyć nową rabatę, na której jeszcze w tym sezonie będziemy mogli sobie posadzić różnego typu rośliny, o których marzymy. To jest metoda, którą wypatrzyłam od angielskich ogrodników. Jest bardzo prosta i jeśli macie trawnik, który chcecie zaadoptować na rabatę kwiatową albo warzywnik, albo cokolwiek chcecie, to można naprawdę w jeden dzień czy w jedno popołudnie, o ile to jest mała rabata, zrobić sobie właśnie takie przygotowanie terenu pod nasadzenie. W ogóle nie miałam w planach nagrywania takiego filmiku, ale pomyślałam, że jednak może się Wam to przydać. Sytuacja wygląda tak, że jeśli macie część trawnika, którą chcielibyście przeznaczyć pod rabatę, to sprawa jest super prosta. Ale później powiem też, co zrobić w przypadku, gdy teren jest o wiele bardziej zachwaszczony, ponieważ jest to również metoda na taki właśnie teren, ale musimy troszkę więcej czasu poświęcić, aby to wykonać. Ta metoda jest o tyle prosta, ponieważ nie musimy zrywać darni trawnika, co jest dość pracowitym zajęciem, ciężkim <laughs> i nie należy do osób, które uwielbiają ściągać darni trawnika. Dlatego podpatrzyłam taką technikę, która polega na tym, że trawnik przygotowujemy w ten sposób, że wyznaczamy sobie najpierw kształt tej rabaty, którą chcemy wykonać, następnie podkaszamy podkaszarką trawę, którą chcemy usunąć, ewentualnie możemy skosić to kosiarką do trawy na najniższym nastawieniu noży i następnie kładziemy na to karton. Karton pewnie każdy ma w domu. Ja jestem osobą, która teraz bardzo często zbiera kartony po różnych właśnie roślinach, jakichś opakowaniach. To, co jest ważne, on nie może mieć oczywiście żadnych folii, żadnych naklejek. Najlepiej, żeby to był taki klasyczny karton celulozowy, ponieważ nie chcemy wprowadzać do gleby jakichś toksycznych substancji, więc ja też nie używam takich kartonów, które mają jakieś napisy. Choć wiadomo, trochę technologia się zmieniła, kiedyś tusz był bardziej toksyczny niż teraz, ale jednak minimalizuję to ryzyko. Ewentualnie odrywam tą warstwę wierzchnią z napisem i wtedy już nie mam tego problemu. No to zależy od tego, w jaki sposób jest wyprodukowany ten karton, więc tu musimy rozpatrywać zawsze indywidualnie. Ważne jest to, aby karton, który kładziemy na ziemię, nie miał żadnych przerw, żadnych prześwitów, więc kładziemy na tak zwaną zakładkę, czyli karton na karton w miejscu łączenia. Dzięki temu Minimalizuje ryzyko, że wybije nam trawa albo ewentualnie jakieś chwasty. Karton kładziemy po to, aby zagłuszyć właśnie trawę, ewentualnie chwasty jednoroczne, ponieważ jeśli chodzi o chwasty wieloletnie, to one najprawdopodobniej pojawią się, więc będziemy musieli je odchwaścić. Ale to nie jest problem, tych chwastów wieloletnich jest zazwyczaj bardzo mało, więc jeśli na takiej rabacie pojawią nam się 3-4 chwasty, to jesteśmy w stanie to bezproblemowo usunąć. I to, co jest najważniejsze, to na karton kładziemy kompost. Ja używam kompostu, który pozyskałam z lokalnego zakładu utylizacji. Jest to kompost miejski. On niestety nie posiada żadnego certyfikatu do uprawy warzyw, więc ja go nie używam na warzywniku. Na warzywniku używam tylko i wyłącznie kompost własnoręcznie robiony. Natomiast jeśli chodzi o kwiaty, to on jest przetestowany i można używać go właśnie na takie rabaty ozdobne, więc nie boję się, że cokolwiek się stanie, ponieważ taki certyfikat każda kompostownia powinna Wam wydać na życzenie, więc można się zapoznać przed ewentualnym zakupem. Ten kompost też kupowany jest na tonę, co jest dużą zaletą, ponieważ też cena takiego kompostu jest dużo niższa. Wadą takiego kompostu jest to, że w tym kompoście znajduje się wiele szklanych elementów, wiele plastiku, więc troszkę czasu trzeba też poświęcić na to, aby usunąć te zbędne fragmenty kompostu. Szczerze Wam powiem, że wcześniej te fragmenty szklane i plastikowe mnie bardzo denerwowały i irytowało mnie to, że kompostownia nie jest w stanie zapewnić wysokiej jakości takiego kompostu. Natomiast później pomyślałam sobie, że tak naprawdę to zależy od nas, od osób, które wyrzucają takie odpadki bio. Jeżeli wyrzucamy to z folią, no to wiadomo, że pracownicy kompostowni nie będą segregować jeszcze dodatkowo każdego worka ze śmieciami, więc tutaj niestety też duża rola w nas użytkownikach, żebyśmy jednak rozsądnie podchodzili do wyrzucania bioelementów do śmieci. Widząc, jak kompost wpływa na rośliny na moich rabatach, jak one dobrze rosną, jak bujnie kwitną, to w zupełności minimalizuje mi to, że muszę wybierać te ewentualne fragmenty plastiku czy szkła. Po prostu robię tak, że w momencie, kiedy odchwaszczam rabaty bądź przycinam brzegi trawnika, to wtedy zajmuję się również wyjmowaniem tych fragmentów plastiku, które akurat zauważę. Więc to dla mnie jest już akceptowalne.
Jeśli chodzi o grubość warstwy kompostu, którą kładziemy na karton, to powinno to być około 10, nawet niektórzy używają 15 cm takiego kompostu. Ja akurat teraz nie dysponuję aż tak dużą ilością, więc położę około 10 cm, warstwę około 10 cm. Zanim położyłam kompost na karton, to jeszcze zwilżyłam dość dokładnie ten karton wodą. Chodzi o to, żeby on już też troszkę namiękł oraz aby dżdżownice, które przyjdą go rozkładać, żeby miały łatwiejszą pracę do wykonania. Ten karton będzie rozkładał się około miesiąca, półtorej, ale w ogóle się tym nie martwcie, ponieważ ja już zakładałam taką większą rabatę jakieś 3 lata temu i robiłam tak, że właśnie przygotowałam sobie dużą rabatę, wyściółkowałam ją kompostem, który położyłam na karton i następnie sadziłam już w kompost. Więc wcale nie trzeba zwracać uwagi na to, że ten karton jest. Czasami jeżeli te bryły korzeniowe roślin są większe, trzeba przebić ten karton, ale to myślę, że to nie jest żaden problem. No i zabieram się teraz do rozgrabiania tego kompostu i wyrównania brzegów. Jak wyznaczycie sobie już krawędź waszej rabaty, na przykład jakimś sznurkiem albo wężem ogrodowym, to wtedy warto wziąć szpadel, wykonać cięcie pionowe i drugie cięcie skośne, żeby profil był mniej więcej taki. <laughs> Dzięki temu zrobicie sobie świetną krawędź trawnika, którą będzie Wam łatwo przycinać nożycami i będziecie mieć w łatwy sposób zrobioną tą krawędź angielską. I teraz ten kompost, który tutaj nasypiecie, to on będzie jednak się zmniejszał, więc w ogóle się nie martwcie, że jakieś inne rośliny zostaną przysypane. To już mam przetestowane i wiem, że on po prostu się zmniejszy. I tutaj jeśli chodzi o bok, to zawsze, żeby on ładnie wyglądał, robię sobie tak, że robię blokadę z jednej ręki i tutaj sobie dosuwam kompost. Tu na pewno będę musiała jeszcze trochę dorzucić, bo coś go mało.
Tu mam rabatę z lawendami, które oczywiście przycinamy dopiero w sierpniu. Na pewno nie przycinamy ich teraz przed mrozem. Mam już taką krawędź angielską i ta rabata była robiona w podobny sposób, czyli karton i na to kompost. I zobaczcie, jak kompost się zmniejszył. Powinnam go sobie tutaj dołożyć. I to są takie nożyce do przycinania krawędzi trawnika. Można je kupić już teraz w zasadzie w większości sklepów ogrodniczych, nie ma z tym żadnego problemu. I robimy tak, że po prostu przycinamy sobie tutaj brzeg, idąc tak, jak sobie zaprojektowaliśmy tą rabatę. I tak jak Wam mówiłam, cięcie pionowe szpadlem albo innym narzędziem, które macie, spowoduje, że macie tak naprawdę już wyznaczoną linię cięcia tych nożyc. Nie musicie się martwić, że coś się wydarzy. Natomiast drugi profil, który robicie, czyli ten skośny, pozwala Wam też właśnie widzieć, gdzie ta rabata tak naprawdę się zaczyna i minimalizuje ryzyko wrastania trawy w tą rabatę. Jeśli chodzi o używanie tych nożyc, to zazwyczaj używa się tak, że pod kątem 45 stopni wykonuje się takie cięcie. No i tak to wygląda. Bardzo przyjemna sprawa. Takie przycinanie możemy szybko wykonać i ogród od razu wygląda na bardziej zadbany. Poruszając temat chwastów, między innymi tutaj mamy mniszka, który wychodzi zawsze, zawsze przebije karton, to musimy po prostu to odchwaszczać, najlepiej tymi widełkami, które pozwalają na usunięcie całego korzenia. Zdecydowanie polecam ten sposób, żadne motyczki i inne, ponieważ to spowoduje, że będziecie mieć jeszcze więcej chwastów wieloletnich. Motyczki stosujemy tylko i wyłącznie do chwastów jednorocznych. Jeśli chcielibyście skorzystać z tej metody do zakładania rabaty na bardziej zachwaszczonym terenie niż jest to trawnik, to polecam Wam poświęcić trochę więcej czasu na prace związane z przygotowaniem. Ale nie bójcie się, to nie będzie ciężka praca. Polega ona głównie na tym, że po wyznaczeniu obwodu takiej rabaty powinniście na około 8 miesięcy, rok, nawet może 14 miesięcy położyć czarną folię, która spowoduje, że wszystkie chwasty, które będą w tym rejonie, po prostu naturalnie obumrą, ponieważ nie będą miały dostępu do światła.
Taka folia to nie powinna być żadna agrowłóknina, żadna folia, która ma jakiekolwiek otwory drenażowe, nic takiego. Te rośliny, które chcemy, aby umarły, nie powinny mieć dostępu ani do światła, ani do wody, więc ta folia powinna być jednolita, czarna, gruba. Może być to ewentualnie plandeka, którą zaadoptujecie na jakiś czas właśnie na tworzenie podstawy do świetnej rabaty. Jeśli perspektywa tego, że będziecie mieć czarną folię w ogrodzie przez około 12 miesięcy Wam nie odpowiada, to możecie ewentualnie ten teren sobie wyściółkować korą, postawić tam jakieś ładne donice z kwiatami, dodatkowo jakąś ławeczkę i na pewno to miejsce Wam się wówczas spodoba. Po tym czasie nakrycia folią powinniście zobaczyć, co się tam dzieje, czyli odkrywamy, patrzymy, w jakiej fazie ewentualnie są te chwasty wieloletnie. Jeśli uznacie, że warto by było jeszcze jednak usunąć te wszystkie kłącza, to Was zachęcam, jeżeli macie do tego dużo energii. Natomiast jeśli nie, to możecie zaryzykować i darować sobie ten etap. Natomiast, jak wspominałam, ja zachęcam jednak, żeby widłami ogrodniczymi podważać ten teren i próbować wyciągać kłącza tych chwastów wieloletnich, abyście po prostu mieli później mniej pracy. Myślę, że warto. Po etapie odchwaszczania lub jeśli zdecydujecie się jednak nie odchwaszczać, tak jak w przypadku dzisiejszego filmiku, możecie już spokojnie kłaść sobie karton na tak zwaną zakładkę, tak samo jak tutaj było. Następnie podlewamy karton wodą i wykładamy kompost. Proponuję Wam, żeby warstwa kompostu akurat na takim terenie wynosiła około 15 cm. Pamiętajcie, że jeżeli na tym terenie są jakiekolwiek rośliny wieloletnie, typu drzewa, typu jakieś krzewy, to nie róbcie tak, że kompost będzie dotykał ich głównych pędów. Jeżeli tak zrobicie, to wtedy po prostu jest duże ryzyko, że roślina Wam naturalnie umrze. A tego nie chcę. W przypadku bylin czy innych kwiatów, które tam macie, to w ogóle się tym nie martwcie, można je po prostu zasypać kompostem. One świetnie zareagują i na pewno nie będziecie mieć żadnych strat. Ja jak ściółkuję, to właśnie grubą warstwą i często przykrywam byliny takim kompostem czy rośliny cebulowe i naprawdę nic się z nimi nie dzieje. Ten kompost też opadnie, bo on jest dość puszystym materiałem, więc po jakimś czasie on po prostu się zmniejszy, przez co Będziecie mieć motywację do tego, żeby w kolejnym roku powtórzyć ściółkowanie. O ile nie jest to rabata typowo preriowa czy naturalistyczna, bo takich rabat też nie powinniśmy zbyt często ściółkować. Wydaje mi się, że wyczerpałam temat. Jeśli jednak będziecie mieć jakieś pytania bądź wątpliwości, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, chętnie na nie odpowiem. A tymczasem żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że dacie mi łapkę w górę, <laughs> informując, że podobał się Wam ten film, lub zostawicie subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!